Co ja dzisiaj mam, moi drodzy? A no to dzisiaj jest taki kolejny odcinek z cyklu auta, których sobie nie rozpakuję. Jest to AMC Javelin AMX. Jest to edycja Chase z GreenLight. I tym razem jest to edycja unpainted, czyli niemalowana. No i mam nadzieję, że tutaj wszystko ładnie, dobrze widać w tym ostrym oświetleniu. Są światła z tyłu, jest otwierana maska oczywiście, która wygląda tak sobie. Auto niestety lusterek nie ma, jak widzicie. No, ma klamki i ma przód, który przypomina ten AMC, przypomina mi nieco Mustanga, tak mi się wydaje. No i jest to, tak jak już wspomniałem, kolejne auto, którego nie mam zamiaru rozpakowywać, bo jeszcze mam takie obiekcje, mam takie po prostu coś, że no to jest jednak chase unikat i tego rozpakowywać nie będę. Prezentuje się ok, jak na GreenLight, z tym, że zauważyłem też, że GreenLight zaczyna się poprawiać w końcu. Tak jak Johnny Lightning zaczyna się poprawiać. No słuchajcie, jeśli Majorette wydaje swoje edycje premium, no to coś jest na rzeczy. Mam nadzieję, że te modele w przyszłości będą jeszcze lepsze, jeszcze ładniejsze. A żebyście sobie zobaczyli, co jest w tej serii. W serii Showroom mamy, proszę Was, takie oto samochody. Ford Crown Victoria, GMC Cadillac, Ford Thunderbird, Plymouth Belvedere. Cała edycja jest to edycja szósta. I żeby przeciągnąć jeszcze do 3 minut, bo wiecie, że teraz shorty są 3-minutowe, to powiem Wam, że jeszcze kilka tych chase'ów mam. Jeszcze kilka takich krótkich 3-minutowych filmików będzie. No i zapraszam do oglądania. To była prezentacja taka króciutka AMC Javelin, czy też Javelin, zależy jak się to wymawia, w edycji Chase. Zapraszam do subskrybowania, kto jeszcze nie wie o moim kanale. Zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów i trzymajcie się. Na razie. Napiszcie mi, czy swoje chase'y odpakowujecie, czy nie. Trzymajcie się. Cześć.